Słuchajcie, no to witamy Was. Jestem znowu dzisiaj u swojej mamy. Będziemy kręcić trzeci odcinek. Na początek jakieś takie małe sprostowanie.
Tak, od babci Todzi. Bardzo przepraszam, że się pomyliłam. No niestety, ale to był mój pierwszy <laughs> występ i trema mnie trochę pożarła, niestety. Ale miałam wpadkę, poplątało mi się z Mireille Mathieu i Edith Piaf. Oczywiście Mireille Mathieu była następczynią Edith Piaf i to nie są nasze piosenkarki, tylko piosenkarki francuskie.
Ale w związku z tym ja chciałem coś jeszcze powiedzieć. Po prostu mamy rodzinę po prostu we Francji, mamy korzenie takie mocne francuskie i no nasza mama urodziła się, tak, babcia urodziła się we Francji i często po prostu rozmawiała po francusku i miała kontakt z rodziną we Francji, dlatego my zawsze po prostu mówimy tak, jakby Francja to była nasza, tak?
Mama, a twoja babcia? Babcia. Jakby była nasza.
No właśnie, dobra.
<laughs> No.
A drugie sprostowanie? Nie.
No to drugie, no to pierwsze to było to, że się tam trochę poplątałam, są Edith Piaf i Mireille Mathieu, no bo mówię, trema, trema i jeszcze raz trema. No ale i lecimy, bo mówiłam, że pokażę, co moi rodzice słuchali, a przede wszystkim moja mama. <clears throat> To muś, zaczynaj.
Kolendy polskie, tak, proszę bardzo.
Kolendy polskie to jest Krakowski Chór Akademicki Uniwersytetu Jagiellońskiego, najstarszy w Polsce i jeden z najstarszych w Europie. Założony w 1878 roku przez Wiktora Barabasza i Józefa Walczyńskiego. Śpiewakami są studenci i absolwenci tej uczelni. I na tej płycie są prezentowane utwory od XVI do XVIII wieku. To są nasze polskie kolendy, że ponoć nie ma drugich takich. Ja na przykład za tym też nie przepadałam, ale wiecie co, warto posłuchać raz w roku na Boże Narodzenie, puścić sobie taką płytę i posłuchać. No i co jeszcze, tak jak mówię, to jest dziedzictwo kulturowe i ten krakowski chór do dnia dzisiejszego koncertuje.
Super, teraz tak, zrobimy zbliżenie oczywiście labelka. Patrzcie, w jakim stanie ta płyta jest, czyli tradycyjnie nówka.
Tak.
Nie wiem, czy słyszeliście o takim wydawnictwie Veriton.
No starsi na pewno słyszeli, wiedzą.
To pewnie. Oczywiście.
Mają też kolekcję swoich takich płyt.
No to teraz tak, drugą mamy taką właśnie, też podobną.
A to są kolendy polskie w wykonaniu naszego tenora Wiesława Ochmana, światowej sławy. I ta płyta, te nagrania dokonano w dniach od 26 do 28 kwietnia 1976 roku w sali koncertowej Państwowej Wyższej Szkoły Muzycznej w Warszawie. A płyta została wydana w 1980 i też przez Veriton Warszawa.
No właśnie, bardzo ładna praca.
Moja mama bardzo właśnie lubiła takie płyty. No nie wiem dlaczego. Zwykła gospodyni, słuchajcie, domowa, jeszcze znająca słabo polski, ale bardzo, bardzo lubiała słuchać muzykę poważną. No i ja jej kupowałam, a to mam w spadku.
No tak. Dobrze. A o tym Veritonie zapomniałem właśnie, że była taka wytwórnia. Na pewno ktoś się jeszcze odezwie. Bo fajny, tak? Fajny temat.
No i tu mamy największą miłość mojej mamy.
O właśnie.
No, włoskiego tenora Luciana Pavarottiego, tenor liryczny.
No.
W Polsce występował dwukrotnie na początku kariery w 1964 roku, a później w 1995.
Bardzo podoba mi się ta okładka, bo jest taka twarda. Zresztą zaraz zobaczymy te labele i to wszystko, bo no, widać, że jak to się mówi, porządna robota. Rzadko się zdarza, żeby była wkładka z tekstami. Zobaczcie, jest wkładka z tekstami.
Tak, bo to jest, tam są wszystko właśnie tych sławnych
Są normalnie teksty, że można sobie pośpiewać z Pavarottim razem.
pośpiewać razem, jak ktoś potrafi.
Jak ktoś potrafi na taką skalę,
<laughs> Tak jest.
to może próbować. No czekajcie, zobaczymy, co tutaj. No jest ciekawe, bo to jest jakiś London Stereophonic. Wydanie Decca, 74 rok, może być pierwsze bicie. Babcia, może być fajna płyta.
To jest, znaczy ja nigdy nie patrzyłam, wiecie, słuchajcie, nie sprawdzałam, ile to kosztuje.
No wiem.
Po prostu. Ja to dostałam w testamencie, o, można powiedzieć.
No tak.
I dbam o to i od czasu do czasu sobie lubię posłuchać.
No pewnie, że tak. Dobra, tutaj mamy następny Pavarotti.
Tak jest.
Też wchodzi ładna płytka. Też gruba okładka, piękna okładka.
Live Recordings. No to może być jakaś koncertóweczka. No ładna, ładna. I z tyłu. No widać, a kod kreskowy widać. Czyli to już może być wydawnictwo koniec lat 80., ale ładny stan. Ładny stan. Zobaczymy. Tu jakiś jest label Joker. Jeszcze raz coś takiego widzę. Zresztą słuchajcie, no nie jesteśmy w stanie ustalić. Przecież tyle tych wytwórni było na świecie. No, label bardzo ciekawy. Robiła się specjalne takie zbliżenia i to dłuższe, żebyście sobie mogli te wszystkie szczegóły wyłapać. I tu mamy jeszcze dekę i to jakaś dwupłytowa, nie, dwupłytowa, album, zobaczcie. To jest Pavarotti,
Tak. Tu.
deka niemiecka, podwójny albumik, rozkładana okładeczka, zobaczymy. No, bardzo ładnie.
I Pavarotti w całej okazałości.
Wita Was. Okazałości.
<laughs>
Tak. Wita nas i zachęca, żeby go posłuchać. No, ja sam osobiście lubiałem słyszeć Pavarottiego. No to jest jednak jakby nie patrzeć. Talent
Talent. No.
operowy.
O.
Nie trzeba wcale reklamować.
Naprawdę.
Myśmy tam, dziadka mieli też takiego śpiewaka. <laughs> No właśnie.
Tak jest. Że sąsiedzi mówili, a gdzie to tak ładnie śpiewają?
No. Także dziadek był w ogóle zapraszany. Jak my tam powiedzmy od kościoła za bardzo nie, ale jego tam akurat specjalnie raz do roku zawożono.
Jego tato był, a mój dziadek grał na organach, był organistą. Mieszkali w Krakowie, mieli mieszkanie na Braniborskiej, to naprzeciwko Zamku Wawelskiego. O, tu mamy ciekawe.
Tak, no ale jeszcze opowiadaj, no.
No, a drugi taki, to w Brzesku Nowym, taki domek wiejski, taką chałupę. No ale niestety była druga wojna światowa. Tato musiał walczyć za Polskę, najpierw u generała Sikorskiego, a później u Andersa. Dlaczego tu wrócił, muszę wam powiedzieć, że w pewnym momencie żałował, bo ja na przykład też tego nie pamiętam, ale przez 10 lat do niego milicja przychodziła i go sprawdzała.
I ja tego nie pamiętam, ale jak mi opowiadał, że przyszedł pewnego dnia milicjant, a on Wolną Europę słuchał. I mówi tak: dobrze, że nikogo nie ma, że pan jest jedynym słuchaczem. Gdyby tu był jakiś sąsiad, musiałbym pana niestety, ale zamknąć.
No takie były czasy.
Takie były czasy. No później poluzowali trochę, ale oj, no nie wiem, ludzie walczyli, oddawali życie, a tu takie ten.
No tak było, tak było. Tak.
Ta ciekawa płyta, tutaj to jest trio trzech tenorów i tutaj jest pod batutą indyjskiego dyrygenta Zubina Mehty, no, znany na cały świat.
Tak? Mhm.
I on prowadził kilka koncertów noworocznych w Wiedniu, co zawsze odbywają się 1 stycznia. I tutaj właśnie na tej płycie to Luciano Pavarotti, Placido Domingo, no i José Carrera. To byli tacy trzej tenorzy i śpiewali, utworzyli trio. No i jeździli po całym świecie, w Polsce też wystąpili w 2007 roku z orkiestrą Florenckiego Teatru Muzycznego.
Mm.
Zresztą każdy z tych trzech tenorów występował w Polsce. No i wielkie brawa, bo byli znani, no.
Bo byli znani, bo byli znani. Tak.
No ale oni występowali, słuchajcie, oni występowali tylko tak. Warszawa, Łódź, Poznań.
No wiadomo, no to wiadomo, że przecież wiadomo, że nie, nawet czasem nie ma takich możliwości technicznych w tych małych miejscowościach. No taka jest prawda, nie?
No taka jest prawda, no.
Prawda. Tutaj jeszcze mamy tak, podwójną taką płytę, tak?
Tak, tak,
Tu jest jeszcze dodatkowo jakiś taki, można powiedzieć, ale rozkładana chyba z tekstami, tak.
tak, wszystko z tekstami, z ich zdjęciami.
Z tekstami, ciami i dodatkowo jest drugi, czyli to jest H.
To jest to samo.
To są numerowane, tylko że tu masz jeszcze trójkę. Czyli właśnie widocznie ci coś tam jeszcze brakowało, że może była jedynka, dwójka i trójka.
Tak, tak.
Czyli to było podzielone na ileś tam części, ale z tej serii. I też wydanie niemieckie, Decca, bardzo ładny stan. No i słuchajcie, będziemy powoli kończyć, ale oczywiście nie byłbym sobą, żeby nie zakończyć jakimś akcentem, słuchajcie, <laughs> rockowym, czyli tak.
Swoim rockowym.
<laughs> No patrzcie, co tutaj babcia ma.
O Zusia!
Ozusia, Ozzy Osbourne, Randy Rhoads Tribute. To jest wydany pośmiertnie podwójny album koncertowy jednego z największych chyba gitarzystów <clears throat> lat 80. to był Randy Rhoads. Wspaniały On tam chyba jak zginął, to miał 26 lat. Czyli słuchajcie, no w młodym wieku, zresztą ja to opowiem tą całą historię, jak będzie cała dyskografia Ozzy'ego. Mam dużo ich płyt, ale tej płyty akurat nie mam, ale wiadomo, nic nie ginie.
Ale wiadoma sprawa, że niestety, ale ona trafi już do mojego synusia.
<laughs> Nic nie, sprawa, że nic nie ginie. Tak. Syna, tak, tak.
No niestety, no tak to wygląda.
Tak to wygląda. No, zobaczcie, to jest zbliżenie Ozzy'ego, Randy Rhoads, wspaniały gitarzysta. Powiem Wam, że jedna z najlepszych w ogóle, nie dość, że tu jest w ogóle dedykacja Ozzy'ego, podziękowania właśnie po śmierci. On go traktował w ogóle Rhodesa jakiego takiego swojego przyjaciela, nie? Powiem tak: I Don't Know, Crazy Train, Believer, Mr. Crowley, Flying High Again, Revelation, tak zwany Motor Earth, Still Away, Suicide Solution, Iron Man, widzicie kawałek z Black Sabbath, Children of the Grave, tak samo, Paranoid, w wersji, jak to się mówi, można powiedzieć, z Randy Rhoadsem, warty posłuchania. No i Goodbye to Romance, No Bone Movies i D. D to jest taki, słuchajcie, instrumentalny kawałek zagrany na gitarze klasycznej i tutaj można zobaczyć prawdziwy kunszt właśnie Randy'ego Rhoadsa. On też był, można powiedzieć, miał wykształcenie muzyczne i taką ciekawostką jest to, że on w ogóle uczył gry na gitarze młodych, młodych ludzi. Młodych i też znanych gitarzystów. Pokażemy jeszcze oczywiście labelek. No pięknie, pięknie. To jest, słuchajcie, kolekcja jego płyt. On w ogóle bardzo lubiał te Gibsony Flyingi. Tam jest po prostu szybkie dojście do końca gryfu, czyli jest możliwość, można powiedzieć, wykorzystania pełnej skali. Pełnej skali. I pokażemy, słuchajcie, tylko na koniec jeszcze labelek. No, naprawdę w pięknym stanie. CBS, Ozzy Osbourne. Proszę bardzo. No i słuchajcie, będziemy się powoli żegnać, ale chciałem jeszcze coś po prostu pokazać. Przejdziemy jeszcze do kuchni.
Do kuchni, tak, bo mój syn namówił.
Powolutku. Tak, namówiłem tutaj babcię. Słuchajcie, zobaczcie. Tu jest pokazane tak. Generalnie cała procedura robienia kawy. Czyli tak, w tym młynku jest ręcznie mielona z grubego ziarna kawa.
Kawa, tak jest.
Tak.
Musi być przygotowana. Tu jest kawiarka włoska.
Później.
Ja mam taką zwykłą, taką kupowaną w supermarketach, bo nie chcę ekspresu, sama sobie przyrządzam kawę. I tutaj parzę.
Następnie dodawane jest mleko, ale mleko nie jest.
Mleko jest ubijane ręczną trzepaczką.
No.
Ręczną trzepaczką, a tu jest koniec, właśnie czeka.
Czeka. Właśnie po tym odcinku sobie teraz napiję się kawy, zjem sobie jeszcze porządnej, prawdziwej, gorzkiej czekolady. Tak?
Tak, bo babcia tylko taką używa.
A. No i słuchajcie, specjalnie nakręciliśmy ten odcinek, żeby Wam jeszcze pokazać, bo tutaj jest filiżanka z jednej. No nie, nie trzeba ruszać, nie trzeba dotykać.
Ale może...
Nie trzeba nic pokazać.
Może...
O tak.
O.
Proszę bardzo. Odwrotnie chyba.
Odwrotnie? O tak.
Tak. O właśnie.
O.
Zobaczcie, czyja jest to fabryka sygnowana. Tielsch. To jest najbardziej, słuchajcie, znana fabryka porcelany, oczywiście z Wałbrzycha.
Z Wałbrzycha kiedyś to była niemiecka, bo to założona przez, niestety, ale potentata porcelany Tielscha.
On z Wałbrzycha, niemiecka fabryka. Tak. No i znana na całym świecie.
Znana na całym świecie.
Także słuchajcie, kto robi najlepszą kawę na świecie? No wiadomo kto, babcia Todzia. I tym, słuchajcie, miłym akcentem żegnamy się, czyli co tradycyjnie pozdrowienia z gór, z Wałbrzycha.
Tak jest. Tak jest. Pozdrawiamy.
Cześć!
Trzymajcie się. Serwus.